Wyobraź sobie samotnego wilka, który staje między bezbronnym chłopcem a grupą uzbrojonych ludzi w środku dzikiego lasu. Każda sekunda może być jego ostatnią. Czy wilk zaufa swojemu instynktowi, czy wybierze coś zupełnie innego? To, co wydarzy się za chwilę, zmieni wszystko. Las białowieski, pełen wiekowych drzew i cichych, mrocznych zakątków, wydawał się tej nocy inny. Cisza, jakby przesiąknięta czymś niesamowitym, budziła niepokój w sercach zwierząt. Niebo zasnuwały ciężkie, stalowo-szare chmury, które zwiastowały zbliżającą się burzę. Samotny wilk, o szaro-srebrnym futrze, szedł powoli między drzewami, co jakiś czas przystając i nasłuchując. Wilk czuł coś dziwnego w powietrzu, coś, co wywoływało w nim niepokój. Jego instynkt drapieżnika nakazywał mu być czujnym. W pewnym momencie wyczuł zapach, ludzki zapach, dość świeży. Ślady stóp w miękkiej ziemi prowadziły go głębiej w las. Coś tu nie pasowało. Ludzie rzadko zapuszczali się tak głęboko w białowieski las, zwłaszcza o tej porze. Mimo to, wilk podążał za śladami, coraz bardziej zaintrygowany. Na skraju polany dostrzegł niewielką postać, skuloną w cieniu drzew. To był chłopiec, może dziesięcioletni, z potarganymi włosami i brudnymi ubraniami, który leżał na ziemi. Jego twarz była biała jak płótno, a ciało drżało z zimna. Wilk zamarł, obserwując go z bezpiecznej odległości. Jego pierwsza myśl była prosta, chłopiec był słaby, łatwa zdobycz. Jednak coś go powstrzymało. Przez chwilę jego drapieżne instynkty walczyły z dziwnym uczuciem, które nagle go ogarnęło. Wilk poczuł z chłopcem coś więcej, jakieś dziwne, niejasne połączenie, jakby sam był kiedyś na jego miejscu, zagubiony i bezradny. Wilk podszedł bliżej, ostrożnie, jego kroki niemal niesłyszalne na miękkim podłożu. Chłopiec ledwo poruszał się, jego oddech był płytki i nieregularny. Wilk zatrzymał się tuż obok, wpatrując się w niego z intensywnością, która wydawała się ludzka. Przez chwilę walczył ze sobą. Jego instynkty drapieżnika podpowiadały mu, że powinien zaatakować, chłopiec był bezbronny, sam w środku nieprzyjaznego lasu. Ale było coś jeszcze, coś głębszego, co powstrzymało go przed zrobieniem czegokolwiek. W powietrzu unosił się chłód nocy, a chmury zaczęły przesłaniać księżyc, pogrążając las w jeszcze głębszym mroku. Wilk stanął nad chłopcem, jego mięśnie napięły się. Przez krótką chwilę wydawało się, że jego natura weźmie górę. Jednak zamiast rzucić się na ofiarę, obrócił się na pięcie i usiadł, zasłaniając chłopca własnym ciałem przed nadciągającym wiatrem. Było w tym coś symbolicznego, jakby wilk instynktownie zrozumiał, że teraz nie jest drapieżnikiem, a opiekunem. Chłopiec zaczął drżeć mocniej, a jego drobne ciało było coraz słabsze z każdą chwilą.
Wilk pochylił się nad nim, wciągając powietrze, wyczuwając jego zapach i bicie serca, które było ledwie słyszalne. Był to moment kluczowy, decyzja, która zaważyła na dalszych losach zarówno wilka, jak i chłopca. Zamiast pozwolić instynktom wygrać, wilk wybrał coś innego: ochronę. Jego wybór, choć nieświadomy, miał głębsze konsekwencje niż mógł przewidzieć. Noc trwała, a burza nadciągała nieubłaganie. Wilk, mimo wahań, pozostał przy chłopcu, czuwał nad nim, jakby rozumiał, że ich losy są teraz splecione. Coś nieznanego i tajemniczego kryło się w tym lesie, a wilk z każdą chwilą czuł coraz mocniej, że nie jest to zwykłe spotkanie. Wilk, choć zdawał się być w pełni zanurzony w teraźniejszości, nie mógł powstrzymać napływających wspomnień. Obraz jego dawnej watachy, przemykającej między drzewami, wciąż tkwił w jego umyśle. Przypomniał sobie chwilę, kiedy był młodym wilkiem, biegającym u boku matki i rodzeństwa. Tamten czas wydawał się odległy, niemal nierealny, ale ból straty był wciąż świeży. Jego rodzina została wybita przez ludzi bezwzględnych myśliwych, którzy bezlitośnie polowali na zwierzęta w lesie. To wspomnienie wróciło do niego teraz, gdy patrzył na bezbronnego chłopca leżącego wśród zarośli. Wilk poczuł, że ich losy się przeplatają, jakby chłopiec przypominał mu kogoś z jego dawnego życia. Wewnętrznie wilk walczył z tym uczuciem. Był przecież samotnikiem, stworzeniem dzikim i nieprzystosowanym do życia z innymi. Jednak mimo tego, coś kazało mu trwać przy chłopcu, coś, co wykraczało poza jego instynkty. Wilk przypomniał sobie chwilę, gdy jako młode szczenię został zmuszony do walki o przetrwanie. Kiedy jego rodzina zginęła, musiał nauczyć się żyć sam. Teraz, patrząc na chłopca, czuł podobny ból, tę samą samotność i brak nadziei. W tym momencie zrozumiał, że chłopiec był równie zagubiony, jak on kiedyś. Te myśli przerywały ciszę nocy, a wilk coraz mocniej odczuwał więź, która zrodziła się między nimi. Chłopiec powoli odzyskiwał przytomność, choć wciąż był bardzo słaby. Otworzył oczy i natychmiast je zamknął, wystraszony widokiem potężnego wilka tuż obok. Przez chwilę jego serce zabiło szybciej ze strachu, ale szybko zorientował się, że zwierzę nie ma wrogich zamiarów. Wilk obserwował go spokojnie, bez oznak agresji. Chłopiec z trudem podniósł się na łokciach, a jego oczy spotkały się z wilczymi. Przez kilka długich chwil trwało milczenie, które było przepełnione nie tylko strachem, ale i niepewnością. Jednak w oczach chłopca stopniowo pojawiała się iskierka zaufania. Zrozumiał, że wilk nie jest jego wrogiem, lecz sojusznikiem. Delikatnym ruchem wyciągnął rękę, jakby chciał dotknąć sierści zwierzęcia, ale zatrzymał się w połowie drogi, niepewny, czy wilk pozwoli na taki gest. Zwierzę zareagowało subtelnie, jego uszy lekko się poruszyły, ale nie odsunął się. To była pierwsza oznaka, że między nimi zaczyna powstawać delikatna nić porozumienia.
Wilk wciąż pozostawał czujny, obserwując każdy ruch chłopca, ale w jego zachowaniu nie było już tej dzikości, która dominowała na początku. Powoli, nieomal niezauważalnie, jego postawa się zmieniała. Wilk, choć nigdy nie zapomniał o swoich instynktach, zaczął postrzegać chłopca jako kogoś, kogo trzeba chronić. Ich relacja nie była oparta na słowach, ale na gestach i wzajemnym zrozumieniu. Chłopiec, mimo że wciąż osłabiony, poczuł się trochę bezpieczniej. Przez chwilę patrzył na wilka z wdzięcznością, jakby podświadomie rozumiał, że to zwierzę uratowało mu życie. Z każdym kolejnym spojrzeniem i ruchem chłopca, wilk stawał się coraz bardziej spokojny, akceptując rolę, którą nieświadomie przyjął obrońcy. W miarę upływu nocy chłopiec słabł coraz bardziej. Jego oddech stawał się płytki, a ciało drżało nie tylko z zimna, ale i z wyczerpania. Wilk, choć nie mógł tego w pełni zrozumieć, wyczuwał, że czas działa na ich niekorzyść. Chłopiec potrzebował pomocy, której samotny wilk nie był w stanie mu zapewnić. To była pierwsza poważna przeszkoda, przed którą stanęli. Wilk, zdolny do przeżycia w najtrudniejszych warunkach, musiał teraz zmierzyć się z sytuacją, której nie mógł rozwiązać samodzielnie. Chłopiec zaczął kaszleć, a każdy dźwięk był dla wilka ostrzeżeniem, że jego stan się pogarsza. Przypominał mu szczenięta z jego dawnej watachy, które również walczyły o życie, gdy były chore. Wspomnienie tych chwil sprawiło, że wilk zaczął działać. Zrozumiał, że jeśli nic nie zrobi, chłopiec może nie przetrwać tej nocy. Instynkt przetrwania, który przez lata kierował jego życiem, teraz został zastąpiony potrzebą ratowania kogoś innego. W tej ciszy, przerywanej tylko dźwiękami lasu, wilk nagle usłyszał coś nowego. Z oddali dochodziły odgłosy kroków, stłumione, ale wyraźne. Ktoś zbliżał się w ich stronę. To była nadzieja, ale jednocześnie źródło niepokoju. Wilk wiedział, że ludzie nie zawsze przynoszą ratunek. Często to oni byli przyczyną nieszczęść. Jednak teraz nie miał wyboru, musiał zaryzykować. Chłopiec nie miał już wiele czasu. Gdy kroki zbliżały się coraz bardziej, wilk wiedział, że musi podjąć decyzję. Jego naturalny instynkt podpowiadał mu, żeby uciekać, ludzie byli dla niego zawsze zagrożeniem. Jednak chłopiec był zbyt słaby, by przetrwać sam. Wilk stanął przed dylematem, powinien zaufać tym, którzy zbliżali się do polany, czy uciekać i zostawić chłopca na pastwę losu. Zatrzymał się na skraju polany, usiłując wyczuć intencje nadchodzących ludzi. W głowie powróciły obrazy z przeszłości, krzyk myśliwych, świszczące w powietrzu strzały, ucieczka przed śmiercią.
Ale teraz to nie tylko o niego chodziło. Chłopiec leżał bezbronny, zdany na łaskę losu. Wilk zaczął czuć, że jego losy są splecione z losem tego dziecka. W końcu z cienia wyłoniła się grupa ludzi, dwóch mężczyzn i kobieta. Wyglądali na wędrowców, którzy przypadkiem natknęli się na polanę. Kiedy dostrzegli chłopca, zatrzymali się, a ich spojrzenia natychmiast padły na wilka. Jeden z mężczyzn, wyraźnie przestraszony, sięgnął po coś, co wyglądało na nóż. Wilk napiął wszystkie mięśnie, gotów do walki. W tej samej chwili chłopiec, ledwo świadomy, poruszył się i wydał słaby dźwięk, który zwrócił uwagę wszystkich na jego stan. Kobieta natychmiast rzuciła się do chłopca, kucając przy nim i sprawdzając jego puls. Mężczyzna z nożem, choć wciąż czujny, opuścił rękę, widząc, że wilk nie atakuje. To był kluczowy moment, chwila, w której wilk mógłby uciec, ale zamiast tego pozostał, patrząc prosto w oczy ludziom. Jego postawa mówiła więcej niż słowa, nie stanowił zagrożenia, ale ochronę. Wilk stał nieruchomo, gotowy na reakcję ludzi, którzy go otoczyli. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne, a każdy ruch wydawał się ważniejszy niż kiedykolwiek. Chłopiec leżał bezwładnie, a jego oddech był ledwie słyszalny. Kobieta, która pierwsza zareagowała na jego stan, podniosła wzrok na wilka. Przez chwilę między nią a zwierzęciem trwała niewypowiedziana rozmowa. Jej spojrzenie było pełne niepewności, ale i wdzięczności, jakby rozumiała, że to właśnie wilk uratował chłopca przed pewną śmiercią. Jeden z mężczyzn wciąż trzymał nóż w dłoni, ale nie podnosił go już w stronę zwierzęcia. Wilk nie odwracał wzroku, wciąż stojąc na straży, jakby nie miał zamiaru opuścić chłopca, dopóki nie upewni się, że jest bezpieczny. To była chwila, w której przeszłość wilka pełna nieufności wobec ludzi ścierała się z jego nowym instynktem ochrony. Zwierzę musiało zaufać, że ludzie nie skrzywdzą ani jego, ani chłopca, a oni z kolei musieli zrozumieć, że wilk nie stanowił zagrożenia. Kiedy chłopiec nagle zaczął kaszleć i otworzył oczy, wszyscy skierowali na niego swoją uwagę. Jego wzrok, choć zamglony, od razu padł na wilka. Z trudem uniósł rękę, jakby chciał sięgnąć do zwierzęcia. To był cichy znak, który wszyscy zrozumieli, chłopiec wiedział, kto uratował mu życie. Mężczyzna z nożem opuścił broń i schował ją do plecaka, a kobieta szybko wezwała pomoc przez telefon, podając współrzędne ich lokalizacji. Chwilę później dało się słyszeć w oddali dźwięk syren ratunkowych. Wilk wciąż pozostawał w pobliżu, obserwując, jak kobieta opatruje chłopca i stara się go uspokoić. Mężczyźni przygotowali koc termiczny, którym otulili chłopca, próbując go ogrzać. Wilk, choć mógłby już odejść, trwał przy polanie, jakby wiedział, że jego obecność jeszcze jest potrzebna. Jednak z każdą chwilą coraz bardziej oddalał się myślami, czując, że jego rola się kończy.
Gdy ratownicy dotarli na miejsce, jeden z nich zwrócił uwagę na wilka, ale szybko skupił się na chłopcu. Z pomocą profesjonalnej ekipy chłopiec został przetransportowany do ambulansu, a jego stan zaczął się stabilizować. Chwilę przed tym, jak drzwi karetki się zamknęły, chłopiec po raz ostatni spojrzał w stronę wilka. Ich oczy spotkały się, a w tym spojrzeniu było coś więcej niż tylko zwykłe pożegnanie, to była cicha obietnica, że nigdy nie zapomni, co wilk dla niego zrobił. Wilk, czując, że jego zadanie zostało spełnione, odwrócił się i ruszył w stronę lasu. Jego kroki były ciche, a sylwetka powoli zniknęła między drzewami. Wiedział, że jego miejsce jest w dzikiej naturze, ale przez chwilę poczuł więź z ludźmi, jakiej wcześniej nigdy nie doświadczył. To było inne uczucie, nie tylko instynkt, ale głębokie zrozumienie i współczucie. Zanim zupełnie zniknął z pola widzenia, na skraju lasu zatrzymał się, patrząc w stronę chłopca, który teraz był już bezpieczny w rękach ratowników. Wilk zrozumiał, że to ich ostatnie spotkanie. Odwrócił się i zniknął w gęstwinie, pozostawiając za sobą echo swojej obecności, echo, które chłopiec będzie nosił w sercu przez całe życie.